Dzień dobry, witajcie. Dziś filmik jednak nie o jakimś szczególnym wykrywaczu, ale film taki ogólny, można powiedzieć, jakieś tam podsumowanie również. Będzie to film z mojego cyklu Najlepszy wykrywacz na świecie, do którego wracam, bo dziś w sumie niedziela, więc jak się to przyjęło, to niedzielne kazanie. <laughs> Jakie dzisiaj tematy? Tematy dzisiejsze to będzie oczywiście Deus dwa, będzie coś o Elegendzie, może coś o Manticorze, coś o Wersie i o Atrexie. Bardziej sprawy, można powiedzieć, organizacyjne niż jakieś tam wywody. Może na początek Deus dwa, bo tu będzie troszeczkę więcej, że tak powiem, wywodów moich dotyczących tego wykrywacza. Więc tak, w ostatnich trzech filmach pokazałem Wam pewną możliwość użycia wykrywacza. Zwykle przyjęło się tak, że, że reaktywność ustawiamy w miarę sztywnie, bo uznajemy, że jakaś tam reaktywność jest najlepsza, prawda? Jednak i tak, tak na przykład ustawiamy reaktywność wysoką w miejscach zaśmieconych żelazem, nie? Jednak wiecie, w świecie wykrywaczach, wykrywaczy wszystko jest bardzo skomplikowane i bardzo zawiłe. I nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to, jak zrobić, żeby było dobrze. Jak w filmach Wam pokazałem, pokazałem Wam taki test z gwoździami, taki test trzy D można powiedzieć, i z groszem praskim, gdzie w wykrywalności na wysokiej reaktywności tego grosza praskiego nie było, natomiast na niskiej reaktywności ustawionej w Deusie była bardzo dobra. Skąd się to wzięło? Ja system tej niskiej reaktywności od jakiegoś czasu już używam. Używam go, że tak powiem, w pracy swojej na wykopaliskach archeologicznych i, i daje to, robi to robotę, można powiedzieć, dlatego że definicja tych sygnałów drobnych jest o wiele lepsza. Bo drugi aspekt to jest to, że te cele drobniejsze wtedy są lepiej słyszalne. Mają taką, jak ja, jak ja to mówię, lepszą definicję, prawda? I nie są już trzaskiem jakimś tam w hałasie dźwięków we, z gruntu i z dźwięków jakichś tam zakłóceń, tylko po prostu są bardziej czytelne. Więc ta reaktywność, szczególnie przy trochę wolniejszym przemiataniu cewki, wpływa na znacz, na bardzo ciekawe wyniki, bym powiedział. Ja tutaj nie mówię i nie robię rewolucji, że reaktywność wysoka w miejscach zaśmieconych jest zła. Jest również pewnym sposobem i możliwością. Jednak nie można się zamykać w swoim domku na wysokiej na przykład reaktywności czy na niskiej reaktywności i tam sobie siedzieć po cichu, bo przez to można dużo stracić. Taki był sens tego, co Wam pokazałem. To, że niska reaktywność pomaga w znajdowaniu bardzo drobnych celi i to, że ta niska reaktywność na przekór wszystkiemu, co słyszeliście do tej pory, może pomóc w, w bardzo tru-, trudnym gruncie zaśmieconym żelazem. Tak jak powiedziałem, ja nie robię żadnej rewolucji, bo to jest tylko sposób. Wy musicie sobie znaleźć zastosowanie do niego, do, do wysokiej i do niskiej reaktywności, sprawdzić i zaadoptować do własnych celi. Dlatego, że mm, jeśli chcecie być jakimiś tam trochę lepszymi tymi operatorami tych wykrywaczy, no to, no to musicie, musicie troszeczkę lepiej poznać ten wykrywacz, a nie używać tak zwanych najlepszych ustawień na świecie, które często możecie znaleźć na Facebookach, na forach internetowych, na YouTubie. Ludzie po prostu stwierdzą na przykład na polu testowym, że coś działa bardzo dobrze i publikują takie, takie, takie ustawienia, które oczywiście się nie sprawdzają wszędzie i zawsze. Takim przykładem, który widziałem na YouTubie, było to, że jeden YouTuber powiedział drugiemu, czy napisał drugiemu YouTuberowi, że ten nie umie ustawić Deusa dwójki. No to ten YouTuber się obraził i skopiował ustawienia tamtego chłopa, który mieszkał gdzieś tam ileś set kilometrów dalej i pokazał je na swoim polu testowym. Oczywiście klęska totalna, wykrywacz Deus dwa był, był całkowicie niestabilny i tak dalej. Jednak z tego, co ja tam widziałem, no to ten, ten program był stworzony przez tego człowieka do poszukiwań w miejscach niezaśmieconych, tak zwanego lasu. Czyli las jest jakby synonimem miejsca, gdzie <clears throat> nie ma dużo śmieci, gdzie jest mało żelaza, gdzie są łagodne warunki, gdzie jest celi troszeczkę mniej i wtedy to daje. No ale to miejsce, gdzie te, te ustawienia były użyte w tym filmie, no to było odwrotnością tego. Tam ten youtuber napisał, że, że to, że przecież używa tych ustawień, bo kiedyś tu mógł być las, nie? No ale tam nie było tego lasu, tam było pole zaśmiecone żużlem, kawałkami gwoździ przepalonych, był tam wysypywane, wysypywane po prostu śmieci na tym polu. Było to pole, a nie był to las, nie? No to wiecie, no to już teraz myślę, że to taki, taki jest dobry przykład do tego, by nie wpadać w tę pułapkę najlepszych ustawień, nie kopiować jednego do drugiego bezmyślnie, no bo wiadomo, że to nie będzie działało, nie? No wszystkiego, do wszystkiego trzeba dojść, nawet do takiej prostej sprawy, że cudze ustawienia nie działają w moim terenie, no to trzeba troszeczkę czasu i troszeczkę praktyki, by do tego dojść, nie? Co jeszcze widziałem w testach, jeśli chodzi o Deusa dwójki, dwójkę? Widziałem I to w Polsce, i w Ukrainie testy, i w Ameryce, niestabilność Deusa dwójki. Dla mnie jest to sprawa niezrozumiała, dlatego że mm, ten wykrywacz ma tyle narzędzi, by stać się stabilnym, że chyba nie znam <laughs> wykrywacza, który był, by w tym kierunku bardziej by poszedł. Nie rozumiem tej niestabilności. Nie rozumiem też, na przykład to w, na, w ukraińskich testach widziałem, że chłop na siłę starał się wyeliminować sygnał dziury, żeby nie było tego sygnału dziury, nie? No ale każdy doświadczony użytkownik wykrywacza umie sobie radzić z sygnałem dziury, umie go rozpoznawać, umie wie, gdzie on występuje. To nie zawsze występuje, to nie jest jakiś demon, którym po prostu, który, który jest niemożliwy do okiełznania. To po prostu jest coś, co występuje, ale dzięki temu, że wykrywacz ma na przykład, bo tamten, tamten to korygował stabilizatorem gruntu w Deusie dwójce, ale po prostu niepotrzebnie, dlatego że bo na, na, nis, na niskim stabilizatorze ten wykrywacz jest głębszy, natomiast trzeba byłoby zniżyć czułość, bo tych narzędzi do kombinowania i stworzenia odpowiedniego zestawu ustawień w wykrywaczu Deus dwa jest wiele, jest ogromna ilość. Ech. Czy Deus dwa jest wykrywaczem najlepszym na świecie? Aha, jeszcze wam powiem tak. I wczoraj mi znajomy podesłał na przykład takiego amerykański film, takiego Patofrika, jak, jak ja to mówię. Był, był to test w miejscu, które było zmineralizowane wysoko. I on pokazywał, że złoto jest niewykrywalne w programie chyba podstawowym i programie, czyli słabo wykrywalne w programie podstawowym i sensitive. Chyba to. Czyli w dwóch fabrycznych programach. Chyba tam nic nie, nie kombinował nawet, <laughs> nawet z nimi. Więc nie rozumiem, po co robić film, który wykazuje, że w, w programach fabrycznych coś nie działa. Trzeba znaleźć rozwiązanie na to. Można byłoby użyć na przykład reliktu, który jest bardzo dobry na miejsce zmineralizowane, jest praktycznie niewrażliwy na, te, na tą mineralizację, nie? Można by użyć Golda, może akurat te warunki były tam dobre dla Golda. U mnie te warunki nie są dobre dla Golda, u mnie działa lepiej relikt, ale to jest też temat na inną rozmowę. Ale możliwości i kombinacji i dojścia do pewnych rozwiązań jest bardzo dużo, ale w takim teście no, widzicie coś, co nie działa, prawda? I od razu ktoś, kto nie ma tego Deusa dwójki, widząc albo w poprzednim, w tych, YouTube, w tych wojnach youtuberów, całkowitą niestabilność tego Deusa, albo to, że on nie potrafi, ten wykrywacz, nabierze złego mniemania o ten wykrywacz. Po prostu. <laughs> Rozumiecie, nie? To, to jest takie, to też jest taka metoda marketingu, prawda? By pokazać, że coś mimo starań nie działa, prawda? Albo robić testy po prostu byle jakie, by to nie wychodziło. Deus nie jest dwójka najlepszym wykrywaczem na świecie z jednego głównego powodu. Powodu tego, że trzeba ten wykrywacz perfekcyjnie poznać. Nie jest to wykrywacz dla każdego i ja bym odradzał zakup tego wykrywacza, po prostu. Może dla Odradzałbym dziewięćdziesięciu pięciu procent detektorystów zakup Deusa dwójki, bo żeby ten wykrywacz działał lepiej i działał dla nas bardzo dobrze i robił wyjątkowe rzeczy, trzeba się postarać. Można go ustawić uniwersalnie, ale uniwersalnie to znaczy zawsze źle. On musi być ustawiony albo w T, albo w F T. To jest jego minus i to, że naprawdę tego wykrywa-, ten wykrywacz trzeba znać. Ja tego wykrywacza jeszcze nie znam i myślę, że mi to za sporo czasu zajmie. No ale wybrałem Deusa dwójkę i pozostanę z tym wyborem. Mówiłem Wam też w którymś filmie, że kiedyś powiedziałem o Deusie jedynce, o Deusie jedynce, że żałuję, że kupując go powiedzmy dwanaście lat temu, bo wtedy chyba miałem pierwszego, czy jedenaście lat temu pierwszego Deusa, że z nim nie zostałem przez te wszystkie lata. Po prostu. Ten błąd chcę naprawić dzisiaj i zostać tym Deusem dwójką. Dlatego, że firma X P troszeczkę jakby, ja to mówię, szanuje swoich klientów i, i po prostu przez te dziesięć lat mógłbym zostać tym starym Deusem, ewentualnie dokupić sobie jakąś tam cewkę i czerpać z niego radość do tej pory, bo ten wykrywacz dalej jest wykrywaczem bardzo dobrym. No, a teraz, teraz słyszałem w jednym z filmów chyba Gary'ego, że potwierdził się ten fakt, że firma X P daje, gwarantuje dziesięć lat wsparcia dla swoich produktów. Rozumiecie to? E, więc to nie będzie taka sytuacja, jak na przykład była z Equinoxem, że Equinox chyba po trzech albo cz-, chyba czterech latach e, z, z osiemsetki zrobiła się dziewięćsetka, więc Minelab powiedział, że osiemsetka jest słaba już, że mamy lepsze coś dla was i kupujcie nowe, bo trzeba zarobić jakieś pieniążki, nie? Nie, nie ma tak. Myślę, że Deus dwa będzie rozwijany w, w warstwie softowej, ewentualnie jakaś cewka do niego powstanie, ale pozostanie powiedzmy przez dziesięć lat, będzie można z nim pozostać. Oczywiście to jest normalna rzecz, że firmy w ten sposób działają, by zarabiać pieniądze. Po to one są te firmy. Takim mistrzem jest Makro, Makro Nokta, nie? <laughs> Która kiedyś pamiętam, wy tego pewnie nie pamiętacie, te wszystkie kory, wykrywacze, to, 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 to tam chyba co pół roku był nowy typ. Oni po prostu zapychali ten rynek kolejnymi wykrywaczami. Oni chyba no, rekordziści. Ale wiecie, co jest dobrego w Nokcie? Że to nie jest tak jak na przykład, że kupicie X T R-kę, to później jest troszeczkę podobne to jakby do Equinoxa, później macie Manticora i to wszystko jest tak jakby bardzo podobne. No, w Nokcie jest tak, że albo skopiują od X P, bo na przykład pierwszy wykrywacz Nokty to miałem Veloxa, no to było kopią Goldmaxa Powera, albo Legend, którego skopiują Equinoxa, zresztą bardzo dobrze, <laughs> Więc macie, macie inny typ wykrywacza. Może, możecie sobie kupić na przykład Simplexa, który jest podobny bardzo według mnie do Fishera F siedem, F siedemdziesiąt bodajże, nie? No, bardzo podobnie się zachowuje ten wykrywacz, ma taką duszę tego wykrywacza, nie? Więc to jest plus Nokty, że ten, te wykrywacze są różne. Nie wszystko, nie wszystko jest na jedno kopyto, bo na przykład Deus jeden, dwa i Gold Max Power są podobnymi wykrywaczami. Mają, mają tą swoją duszę właśnie z tego, z tego Gold Maxa, gdzieś to tam się wywodzi. Ale o tym też już kiedyś mówiłem. Więc tak to wygląda z Deusem. To trudny wykrywacz, ale ja go po prostu lubię. Generalnie naprawdę dla jakichś tam osób fanatyków to jest fajny wykrywacz. Dla pozostałej, dla, dla pozostałych osób jest ogromna ilość bardzo, bardzo dobrych wykrywaczy na rynku, które, które, które po prostu na normalnych terenach, w normalnych warunkach dają radę. I to bardzo dobrze dają tą radę i po prostu potrafią znajdować i nie musicie się męczyć z niczym, tylko po prostu go włączyć i iść, nie? No, więc tak to jest z tym Deusem. Myślę, że temat Deusa na razie to tyle. Eee, tak, no to teraz e, kolejna sprawa. E, no nie będzie u mnie Rutusa e, Wersy. Z prostej sprawy, brak chemii. Nie lubię po prostu wykrywaczy Rutusa. Są bardzo, to są bardzo dobre wykrywacze. Mam małego serdecznego kolegę Sławka El Nino, który jest fanem, fanem tych Rutusa i wiem, że ten wykrywacz jest bardzo dobry, ale to nie znaczy, że mam go używać. Ja nie kupuję wykrywaczy po to, żeby sobie nabić suby na przykład, nie? Chociaż ktoś mi może zarzucić Legenda, po to kupiłem, nie? No, ale tak się, tak nie było akurat. Podobał mi się Legend i dlatego go kupiłem i był tani. Przede wszystkim był tani. No, to wygrała cena, nie? Bo kosztował chyba wtedy dwa trzysta, jak go kupowałem. Tak mi się wydaje. No, yy, więc tak, no po prostu nie będzie, bo, bo, bo jakoś po prostu nie, to nie jest moja złośliwość i tak dalej. Nie jestem, ja, nie, ja już kiedyś mówiłem w filmie, że y, moja działa, działalność jest non-profit, nie mam żadnego włączonego zarabiania, nie zarabiam, nie, nigdy nie będzie jakichś y, donate'ów, kurde, z, bo, bo nie jestem patostreamerem, kurde, po prostu nic, nic takiego nie będzie, nic związanego z kasą. Nie zbuduję sklepu, nie będę robił szkoleń z wykrywacza za pieniądze. Nigdy nie będę dążył do jakichkolwiek pieniędzy w związku z tym hobby, bo mam inne spojrzenie na to, nie? Więc kupowanie wykrywacz po to, żeby zdobyć subskrypcję i więcej pieniędzy przez to zarabiać, jest dla mnie sprawą chybioną, chociaż rozumiem inne osoby, które mają inne sposoby i chcą czegoś innego, no to wtedy mogą sobie na przykład do tego, mogą sobie takie rzeczy robić, nie? Teraz jest bardzo dużo zresztą filmów o Wersie na przykład, więc możecie sobie stamtąd zaczerpnąć, nie? Tego, nie? No. Co do Atrexa, no to kiedyś miałem plan zakupy, zakupu Atrexa i go rozpracowania. Później przyjął Sławek El Niño, zobaczyłem, jak to działa, przemyślałem i powiedziałem, że jednak nie. Z prostej przyczyny, że akurat mi ten wykrywacz nie siedzi. No bo rozumiecie, ktoś jeździ B M W, ktoś jeździ Audi, Audi, a ktoś jest, jeździ Mercedesem. Z Rutusami jeszcze powiem, powiem Wam, że jest jeszcze tak, że Rutus, firma Rutus ma największe, największe, noga mi ścierpła, największe grono, że tak powiem, fanatycznych wielbicieli, nie? I ja czasami tak odnoszę wrażenie, że jakbym coś na przykład złego powiedział na Rutusa albo coś takiego, to gdzieś tam w cieniu stoi jakaś postać w kapturze, która wyjdzie z tego cienia i mnie postawi na baczność, nie? <laughs> No, ja tam się nie zamierzam skopać z koniami, więc mnie w ogóle to nie interesuje i mógłbym zrobić oczywiście porównanie, bo taki plan był zresztą, Rutusa Versy i dwudziestoletniego Minelaba Explorera S E. Ja tego Minelaba Explorera bardzo dobrze znam, więc wiem, co potrafi. No, więc chciałbym porównać te dwie technologie multifrekwencji, ale tego nie będzie, bo po prostu mi się nie chce z nikimś tam, kurde, wojować, że tak powiem, nie? Zostanę przy swoim Deusie dwójce. Wykrywacz pewnie nigdy nie będzie popularny, ale to nie jest ważne, nie? No. Kolejna sprawa, no przeskoczymy do Legenda, nie? No, mm, to jest właśnie sprawa na przykład Rutusa także, żeby coś o wykrywaczu powiedzieć i stworzyć jakiś cykl na przykład o wykrywaczu, no to potrzeba czasu, potrzeba energii, zaangażowania. Jeśli chodzi o Legenda, akurat miałem ten, ten, że tak powiem, dryg do tego i, i, i to był akurat dobry czas, powiem Wam, bo był, była to zima i wiosna wczesna. To najlepszy czas, gdy, gdy do robienia testów także, bo wtedy są najlepsze warunki i najlepsze też także wyniki są. Więc ja z Legendą spędziłem pięćdziesiąt godzin, troszeczkę może przeszło pięćdziesiąt godzin zgodnie, zgodnie z licznikiem. Oczywiście ktoś może powiedzieć mało, dużo. Wydawało mi się, że tak patrząc na to wszystko, że spędziłem z nim bardzo dużo czasu, ale myślę, że dlatego, że byłem w wielu miejscach, ale nie były to długie wypady. Była zima, wiecie jak to zima, później była wiosna, to wiecie jak to z wiosną. Zimno, prawda, było i warunków też nie było takich, by przebywać dłużej z tym wykrywaczem.
Ale byłem po prostu w wielu miejscach i użyłem go w wielu sytuacjach, w sumie na każdym możliwym ustawieniu, więc coś tam mogłem o nim powiedzieć. Wiadomo, że jakbym spędził nim sto godzin, może bym wiedział coś więcej, ale generalnie sens jest taki: wykrywacz wybacza błędy, jest przeciwieństwem <laughs> Deusa dwójki, który błędów nie wybacza i nie jest wykrywaczem dla każdego. Legend jest wykrywaczem dla każdego. Nie popełnicie błędów w ustawieniach w tym wykrywaczu, naprawdę. A popełnicie go w Deusie dwójce, nie? I to dobry wykrywacz. Zostawiłem sobie do niego osłonki, więc myślę, że kiedyś wróci. Może wróci także, raczej może będzie też Simplex, tak się zastanawiam nad Simplexem nowym, tym Ultra. Podoba mi się audio jego, mimo wszystko, mimo że wszyscy psioczą, a ja lubię takie audio trzeszczące, że tak powiem, nie? No to, no to tak to z tym Legendem jest, nie? No więc y, y, zrobienie czegoś sensownego, pokazanie w jakimś, y, że tak powiem, w jakiś filmu z tym dla mnie wymaga czasu i energii, y, używania tego wykrywacza, bo przejście przez pole testowe i powiedzenie, o, jest dobry, albo jest zły, albo taki już y, udawania z, ze sobą jakiegoś mistrza, więc to, to, to jest bez sensu dla mnie, nie? Więc nie zrobimy tego, czegoś takiego, więc tej energii zabraknie mi dla Rutusa, bo nie, ta, nie ma chemii. No i tyle, no. Takie pytania tam padły, więc na nie odpowiadam, nie? Co do Manticora, no Manticore miał mój dobry kolega Jacek, nie? Jest to jedyna osoba, jeśli chodzi o testy wykrywacze, której wierzę. Testy, które widuję tam na YouTubie, nic dla mnie nie mówią, ja tam widzę tyle, tyle kombinacji i tyle kurwa naciągania, że po prostu to, to jakieś ręce opadają, nie? Jakieś punktowanie celi, kurde, wykrywacz wychodzi słabo, a tester mówi, że wychodzi bardzo dobrze. No nie wiem, no, kto wie, no, nie znam tego wykrywacza. Jacek używał go koło mnie, można powiedzieć, w, w terenie. Ja wtedy używałem bodajże O R X-a, no. Nie widziałem jakiegoś tam szału, że tak powiem, wręcz przeciwnie, nie? No, ale no wiadomo, nie? Mówię wam tak też, że z tymi wykrywaczami to jest tak. Manticore może działałby w innych terenach lepiej, nie? I to z tymi wykrywaczami tak właśnie jest, że jedne działają lepiej w jednych terenach, drugie gorzej, w drugich i tak dalej. To wszystko się miesza i nigdy nie można powiedzieć, że coś jest najlepsze czy najgorsze. O Manticorze można natomiast powiedzieć, że jest najdroższym wykrywaczem na świecie. No nie jest najlepszym wykrywaczem na świecie, bo chyba nic nie jest najlepsze według mnie, ale, ale tego, no, bardzo dobry wykrywacz, nie? Dla mnie to jakby taka troszeczkę kontynuacja Equinoxa, można powiedzieć. Dodano sporo do niego, był bardzo ładny wyświetlacz, miałem go w ręku. No więc na pewno bardzo dobry wykrywacz. Tak jak zresztą wszystkie wykrywacze, które wychodzą, są teraz bardzo dobre, nie? Więc to każdy sobie wybiera według siebie, nie? No, no to, to tyle chyba w sumie na dzisiaj. dwadzieścia jeden minut mojego ględzenia.
No, nie, dzisiaj słaba jakość wideo, można powiedzieć, bo film nagrany przypadkowo, byłem sobie z, z Deusem właśnie troszeczkę pobawić się, że tak powiem, na polu testowym i przy okazji wam to nagrałem, nie? Więc nagrywam teraz telefonem, nie ma kamerki, więc nie ma jakości, a widoki akurat były dosyć, że tak powiem, w porządku, nie? Tu jakaś plaga jest tych, no, ślepców, nie wiem jak się to u was nazywa, takich bąków, nie? E, Więc y, trzeba poczekać, aż wiatr wieje, to wtedy troszeczkę ustaje, ale tak, nie ma komarów, ale są te bąki, nie? No, czy te, te ślepce. Myślę, że na dzisiaj to wszystko, nie? Trzymajcie się, do usłyszenia.